Przysięga odcinek 812. Cała rodzina wybiera imiona dla nowych członków, gdy Narin poznaje płeć swoich dzieci. Kawajden ma dość Beyhan i nie chce dłużej mieszkać z okrutną kobietą pod jednym dachem. Gdy Savas przyjeżdża zabrać matkę do domu, ta znika. Narin poznaje płeć dzieci. Cała rodzina wybiera dla nich imiona. Gulperi troskliwie opiekuje się Idzitem. Kawajden nie chce dłużej mieszkać z Beyhan pod jednym dachem. Savas przyjeżdża po matkę, ale kobieta znika. Na antenie TVP zagościł nowy serial. Akacjowa 38 to hiszpańska produkcja, która zastąpiła Zranione ptaki. Na antenie TVP można jeszcze oglądać Przysięgę oraz Zakazany owoc. Tureckie seriale w Polsce pokazuje także dedykowany im kanał DIZI. W emisji m.in. Wieczna Miłość i Maleńkie Morderstwa. W listopadzie 2022 roku na antenie telewizji WP rozpoczęła się emisja serialu Piękniejsza niż ty.